Siema, z tej strony Kalus i witam was w pierwszym odcinku z Pro Evolution Soccer dwa tysiące szesnaście, My Club oczywiście. I no słuchajcie, zaczynamy nową serię. Dopiero co wyszedł jakiś update do pesa, gdzie są nowe piłki. Mamy dziewięćdziesiąt procent szans y, trafienia czarnej piłki. Zobaczmy w ogóle, kto tutaj jest, bo już widzę, że są naprawdę świetni zawodnicy. Jest Messi, Ibrahimowicz, Ronaldo, Suarez, Neymar. No, któregoś z tych panów chciałbym na pewno trafić, jest Neuer. No ale najbardziej to chyba bym chciał trafić Roberta Lewandowskiego. No zobaczmy, no jest kogo trafić można, jest osiemdziesięciu sześciu graczy. Chociaż znając moje szczęście, no nie trafię zbyt dobrych zawodników. W ogóle jak były te legendy, to udało mi się trafić Roberto Carlosa. Tak wygląda mój skład. Jest to formacja cztery dwa trzy jeden. Świetna naprawdę formacja. E, no bardzo lubię nią grać. Tak wygląda moja ławka rezerwowa, w ogóle Thomasa Millera. Nie, na razie damy szansę Adriano. Tylko czy uzupełniać im siły? Chyba nie, nie będę im uzupełniał. Bo i tak nie mam, dobra. I tak, yy, myślę, że na każdy odcinek będę grał po trzy mecze. Yy, będę się starał otwierać, no i chociaż jedną piłkę na koniec odcinka. Jestem aktualnie w lidze piątej. Yy, połowę meczów już mam rozegranych, bardzo wysoko wygrywam te mecze. No ale dobra, zobaczymy, jakiego teraz trafię przeciwnika, więc widzimy się, jak już kogoś znajdę. Okej, znalazłem już przeciwnika.
Hello to all of you, wherever you may be, from the Juventus Stadium in the Alpine city of Turin.
Yy, no skład ma taki sobie. Ma oczywiście Luisa Figo, na skrzydle Mira, Millera.
I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin.
A tak ma, no taki średni w sumie.
Thanks, Peter. It's a pleasure and a privilege for me to be here.
Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, pierwszy gwizdek sędziego i zaczynamy. Bertolacchi, Insigne, już piłka do Roberto Carlosa.
Jim, who do you reckon is pivotal?
Roberto Carlos.
Got to be the German Messi, Mario Götze, one of the most effective footballing drifters you'll come across, whether wide or playing as a false number nine.
Roberto Carlos, dośrodkowanie, Götze! Co to było? No chyba ma na bramce Manuela Neuera.
He's incredibly elusive.
Nie, to jest Ter Stegen. Ma Harry'ego Kane'a, trzeba uważać na to. Thomas Miller.
It's a forceful run down the right, but he's short of options now.
Thomas Miller dał się minąć Roberto Carlos. Thomas Miller.
Here comes the corner.
Rzut rożny? Allen, dośrodkowanie.
Moussa Sissoko.
Sissoko. Do Götze. Luis Adriano, klepie z Götze, świetnie.
Adriano ball through.
Mario Götze wypuścił tutaj Luisa Adriano, Luis Adriano, czy będzie jeden do zera? Niestety broni Ter Stegen.
Very well to get to that. And that wasn't exactly a routine save.
No szkoda tej sytuacji.
He still had an awful lot to do to keep that out. Superb.
I mamy rzut rożny. Roberto Carlos, zobaczmy. Roberto Carlos, Insigne, no gdyby tutaj nie stało Allen, mielibyśmy jeden do zera.
Insigne! Away from immediate danger. Boots it upfield.
Harry Kane, Harry Kane.
Kane goes steaming forward.
Zobaczmy, Harry Kane, Harry Kane.
Kane.
Mija Fabio Coentrao, Harry Kane, świetnie nasz bramkarz.
Oh, it's opened up nicely for him. Too long to get the shot away. Yeah, he just took too long to make his mind up.
Świetna interwencja golkipera i mamy rzut rożny.
What a big opportunity missed there.
Ponownie Allen. Czy będzie to rozegranie na krótko? Allen. Jednak w pole karne, ale nie było nikogo, więc Fabio Coentrao na luzie.
Real Madrid get it back again.
El Ahmadi. Sissoko. Luis Adriano.
Looks to slip it through.
Götze. Sissoko.
And Sissoko!
Sissoko sam. Pięknie. jeden do zera.
Goal! Real Madrid!
No trzeba ten mecz wygrać, to będę miał już na jedną piłkę. Świetna, szybka akcja.
Real Madrid put themselves into the lead.
Teraz byleby nie stracić. Dobrze. Luis Adriano.
That lifts some of the pressure, but they need to maintain their work very good up to now.
Luis Adriano, zobaczmy, sam. Luis Adriano.
Now the pass.
Rozegranie do Bertolacchiego.
Oh, he's found him in space.
Bertolacchi. Wrzutka. No i mamy rzut rożny. Roberto Carlos. Na bliższy słupek. Roberto Carlos. No i niestety nie doskakuje do tej piłki Luis Adriano.
Get it out of harm's way.
Błąd naszego przeciwnika. Fabio Coentrao.
Evra.
Evra. Bertolacchi.
Real Madrid playing as well right now and leading.
Coentrao. Świetnie wypuścił Insigne na skrzydło. Insigne czeka na Sissoko.
Lorenzo Insigne gets his head to it.
Sissoko! Nie trafia. Świetna główka. I od bramki Ter Stegen. Niedokładnie Götze.
Kicked by the keeper, been intercepted.
Luis Adriano ma dużo miejsca i dużo czasu. Luis Adriano, zobaczmy, Luis Adriano!
Oh!
Pięknie, dwa do zera.
Really well taken goal.
Świetnie układa się jak na razie ten mecz.
Through Butter, they have done it again.
Po mojej myśli.
On in.
Piszczek.
That second goal is such a, a polarizing effect on prospective moods.
Adriano. El Ahmadi.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal.
Do Sissoko. Sissoko, zobaczmy.
The other can fancy their chances of turning two into three.
Sissoko do Łukasza Piszczka. Łukasz Piszczek, co zrobi Piszczek? Łukasz Piszczek, no i tutaj. No niby mamy rzut rożny, ale co się stało? No było czterech na trzech. Ponownie Roberto Carlos. Teraz tak na środek pola.
It's Adriano!
Luis Adriano, no i znowu ratuje go obrońca, ale jeszcze Götze!
And a second time!
trzy do zera.
They are rampant! Unbelievable. And they are disappearing out of sight.
Świetny mecz. Świetna pierwsza połowa jak na razie.
That's wonderfully done.
Stracił.
Allen.
Allen dobrze blokuje Coentrao. Byleby nie stracić bramki do szatni.
Good ball through.
Evra.
Another piece of really good defending.
Wycofanie do Lopeza. Lopez.
Ball's come loose and the chase is on.
Ryzykownie Lopez! No i niestety trzy do jednego.
Gorgeous from Muller!
No mogę wybijać.
And they are right back within touch.
Niepotrzebnie. Ale teraz mogę spróbować yy, zaatakować, nawet się nie udaje.
That's no fluke, it's what he was there for. For me, that's just pure predatory brilliance. It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
Jeszcze Götze, Bertolacchi. Bertolacchi, zobaczmy, Luis Adriano.
It's fantastic.
No i to już chyba będzie koniec. Gwizdek sędziego, koniec pierwszej części spotkania.
Referee brings the first half to a close.
Jak na razie wygrywam trzy do jednego.
Real Madrid head in for half-time with a three one lead.
No, bardzo jak na razie łatwy mecz. Na pewno dużo walki w środku pola. Ale zobaczymy, co pokaże przeciwnik w drugiej połowie. El Ahmadi.
That could have gone either way, but it was a good reaction from the defender.
Zobaczmy, co wyjdzie z tego kontrataku. El Ahmadi. Roberto Carlos, odegranie.
Roberto Carlos
El Ahmadi. Jeszcze Roberto Carlos.
with the ball through.
Roberto Carlos, El Ahmadi. No i nie. Niedokładnie. Harry Kane.
Muller.
No on mógł być bohaterem tego spotkania, ale no niestety się nie udaje. Jeszcze Thomas Miller.
And in it goes!
trzy do dwóch.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that It took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Harry Kane może miał pecha, ale Miller się nie myli. No trzeba ten mecz wygrać. Bertolacchi, Roberto Carlos, Insigne.
It was all very well drilled.
Bertolacchi, zobaczmy, Luis Adriano, świetna piłka.
This is threatening to become a really good game.
Luis Adriano, Götze i mamy cztery do dwóch. I to już jest chyba gwóźdź do trumny.
Threatening to ball clear.
cztery do dwóch.
That always looked the likely outcome.
Naprawdę mecz jest niesamowity. Świetna walka.
You know, looking back on that, I honestly think that the keeper could have helped that situation.
Naprawdę szacunek dla przeciwnika. Hesse.
Hesse.
Hesse, Thomas Miller. Thomas Miller.
He's away. He's one-on-one, surely.
Thomas Miller. I mamy bramkę.
That is gorgeous from Muller.
Dobrze, udało mi się strzelić czwartą bramkę.
Late drama, late goal.
Jest osiemdziesiąta ósma minuta.
This will be one friend.
No i czerwona kartka dla Thiago.
Ball clear here.
Dobra, zagrajmy tak.
Certainly looks appetising, well within shooting range.
Nigdy tego nie umiałem. Ale może. Roberto Carlos, zobaczmy.
Roberto Carlos!
Roberto Carlos, poprzeczka jeszcze! Jeszcze po wybiciu Ter Stegena, zobaczmy, tak.
And that is that.
A więc pierwszy mecz wygrywamy cztery do trzech.
Real Madrid.
Okej, mamy czarną piłkę, jest dobrze. Kto to jest? Korki, jak? No ale nie biegnie. Kto to jest? Pele.
We await the conclusion of the pre-game formalities.
Okej, znalazłem w końcu przeciwnika. Powiem wam, że jego skład jest taki słaby trochę.
This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise.
Formacja cztery trzy trzy. Ma tam oczywiście Martiala na skrzydle, to tylko jego się w sumie boję.
Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble.
A reszta... O... No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, zaczynamy. Lamela. Dobrze, Birsa.
Birsha looking up to see who wants it.
Birsa, Miller, Birsa.
Tries a through ball.
Jeszcze będzie odegranie do Thomasa Millera. Miller, Miller.
Oh, great ball! Goal!
jeden do zera.
Real Madrid! He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
Duff. Duff. Miller.
Deftly done.
Sissoko. Miller. Miller, zobaczmy! Jak to nie weszło? Pięknie, Tremulina. Mamaev. Borysiuk. Miller.
So they have an early goal.
Mamaev. Thomas Miller. Jeszcze Miller.
Nil.
Miller.
It's Muller!
Jeszcze Birsa dobija pięknie. dwa do zera.
Passes it through.
Birsa, tutaj z Borysiukiem. Birsa z Millerem. trzy. trzy do zera. No, szybko rozklepana yy, akcja.
All too easy.
Trzech zawodników rozegrało i świetna bramka.
Peering out of sight. Oh, that always looked the likely outcome.
No i jak na razie do przerwy chyba będzie trzy do zera.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting chances.
Zobaczmy, Martial. No tutaj Fonte.
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
No, Martial. Dobrze, Roberto Carlos. Miller.
Three without reply.
Borysiuk.
This is becoming a stroll.
Borysiuk, zobaczmy jeszcze piłkę do Thomasa Millera. Czy będzie gol do szatni? Czy będzie gol na cztery zero?
Now it's Muller.
Miller. cztery.
Nicely for him.
Bramka do szatni. cztery do zera. Hector.
Opposite towards the front.
Martial.
Martial down the left.
Martial.
Now, what are his
No trzeba uważać teraz tutaj wślizg Fonte. Teo, jeszcze wychodzi Lopez. No i niestety. trzy, cztery do jednego.
day?
Dobra, zagrajmy na krótko.
Oh, he's broken through. Oh, taken with
Ale do kogo?
They're back within reach.
Nie. No cztery dwa.
Well, no goalkeeper would keep that out.
Borysiuk, zobaczmy.
It really was a bullet.
Borysiuk. Borysiuk, piłka do Thomasa Millera.
That looked very, very easy.
No, bądź co bądź, te akcje są zabójcze. pięć dwa.
It is gorgeous from Muller.
Można jednym podaniem tak naprawdę ograć. No tutaj troszeczkę...
Have a go.
To jeszcze wpadło? Serio? Teraz sędzia nie odgwiżdże. To może ja też strzelę jeszcze jedną bramkę.
So is this the start of a comeback?
Borysiuk, Miller.
This one over. Muller! That is gorgeous from Muller.
sześć. Okej, tak więc jeśli spodobał wam się odcinek z Pro Evolution i chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam was również na mój fanpage na Facebooku, gdzie informuję was tak naprawdę o wszystkim. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!